Dzień dobry. Jestem Anna, w tym wideo nauczysz się, jak rejestruje się uczeń, opiekun prawny lub lektor. Superadmin nie dodaje w systemie konta ucznia ani lektora. Nowy uczeń lub i lektor może zarejestrować się samodzielnie z użyciem linku do rejestracji. Linki do rejestracji znajdziesz jako superadmin w zakładce Szkoła. Może ich także dodać ręcznie administrator albo pracownik sekretariatu poprzez kliknięcie przycisku DODAJ w zakładce Uczniowie lub Lektorzy. Przed udostępnieniem linków do rejestracji warto skonfigurować kilka istotnych ustawień. Zaloguj się jako superadmin i przejdź do zakładki Ustawienia, gdzie możesz zdecydować, czy wymagane jest podanie adresu e-mail lub numeru telefonu podczas rejestracji nowego ucznia. Na koniec procesu rejestracji nowy uczeń może rozwiązać test kwalifikacyjny. Jako superadmin przejdź do zakładki Ustawienia testów kwalifikacyjnych i skonfiguruj testy dla każdego rodzaju ucznia oraz każdego języka. Pamiętaj, że jeśli uczeń rejestruje się samodzielnie, musi zostać zaakceptowany przez administratora lub pracownika sekretariatu w okienku Osoby do zaakceptowania na pulpicie. Jeśli chcesz nauczyć się więcej, zajrzyj na dlpro.eu.